Halo, halo, z tej strony Mateusz, dzisiaj ze mną jest pani Kamila.
Hejka!
I słuchajcie, moim zdaniem ostatnio nie było dużo cringe'owych rzeczy na moim kanale, dlatego dzisiaj po pierwsze jest pani Kamila, a po drugie jest YouTube i będziemy oglądali moje stare filmy. Zanim przejdziemy do pierwszego filmu, bo ja się oczywiście bardzo przygotowałem, to powiedz, ile byś chciała tutaj łapek w górę, żeby był kolejny odcinek oczywiście z tobą.
Ze mną?
No i teraz przemyśl, bo to jest bardzo ważne.
To 15 tysięcy.
15 tysięcy.
Tak.
A dobra, myślałem, że powiesz ze 100, żeby już nie było. No dobra, to bardzo fajnie.
Boję się, że przydałyby mi się te pampersy, o których <laughs> mówiłam wcześniej.
W głowie sobie wyobraź skalę cringe'u, nie? Takiego ostrego cringe'u. Obejrzymy tutaj kilka sekund, bo niestety więcej się nie da.
Kacper Bogacz, czy zabijesz się?
Ogólnie to jestem ja, jakbyś jeszcze nie poznała, nie?
Nie, nie rób tego, nie.
Zrobiłem selfie, to ogólnie już tutaj jest pierwsze podobieństwo do mnie, nie? I teraz jak myślisz, co się stanie?
No, zaskoczysz, proste, nie?
W ogóle zobacz, że to było 5 lat temu i możesz też zwrócić uwagę na montaż i
No, jest cudowne.
na wszystko. To jest powolny skok. No. I wybierałem też pytania takie, jakbym był troszeczkę, wiesz, zjarany. I teraz posłuchaj, jakie jest pierwsze pytanie.
Witam w kolejnym odcinku Q&A, jest odcinek trzeci.
To będzie pytanie, z którego teraz żartuję, a wtedy mówiłem je na poważnie.
I z góry taka jedna prośba, żebyście ten początek, który nagrałem, brali tak trochę z dystansem, bo miało być inaczej, ale jak zawsze wyszło tak, jak wyszło. I bez przedłużania lecimy. Dobra, pierwsze pytanie. Sweet Tunio, czy chodzisz na siłkę? Nie, nie chodzę na siłkę, a czasem rzeczywiście jak coś tam nagrywam, to widać,
Zdziwiłaś się, nie?
No, taki napakowany jesteś.
oglądam siebie, to czasem wiem, że widać jakby trochę mięśnie.
No.
Ja mam niedowagę, więc po prostu to są kości. I czasem rzeczywiście zrobię tak, to mi się po prostu kość napręża, a nie mięsień.
No, także mówiłem, że obejrzymy tylko kawałek. Pierwsze pytanie, jak oceniasz mięśnie?
No, mięśnie są cudowne, ja jestem zakochana.
Ale jak oceniasz mięśnie, które są na tym filmie, nie te, które mam teraz?
No, mówię o tych, co są na filmie. Teraz masz takie dużo, dużo mniejsze, wiesz?
Ale mówimy dalej o mięśniach, a nie o innych rzeczach. Teraz będzie filmik, który będzie dosyć nietypowy i tutaj bym ciebie prosił, żebyś oceniła bardziej montaż i spojrzała na to, jakie miałem wyświetlenia w ogóle 4 lata temu, nie?
Cześć, z tej strony Mateo, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku CS-a z widzami. Tak patrzę, patrzę i chyba wam się podoba ta.
I patrz, i takie wyświetlenia, takie... Widzisz, dlatego cię zaprosiłem, flex, zapomniałem zegarka, no dobra, nieważne. To były czasy, że miałem bardzo dużo subów, nagrywałem zwyczajne gameplaye, a one miały właśnie takie oceny, nie?
A jeżeli ktoś chce ze mną zagrać, to zapraszam do linku w opisie, ponieważ tam jest mój profil.
Graj już z tymi widzami.
Ty normalnie się przywitasz, co nie?
No, ja się normalnie przywitam.
Normalnym głosem widzom, a on później mówisz, a tutaj ze mną nikt.
Normalnym głosem. Mhm. Dobra, a więc dzień dobry wszystkim, z tej strony Mateo, witam bardzo serdecznie w CS-ie. Dzisiaj ze mną jest nikt.
Elo!
Ej, to było super! Takie siema, ze mną jest nikt, hejka!
Fajnie, fajnie, że masz taki humor. Nie, dobra, tutaj generalnie ja wiem, że ty bardzo lubisz CS-a, no my w końcu codziennie gramy w CS-a, ale może już dzisiaj nie będziemy tego oglądać, ale chciałem, żebyś się wypowiedziała na temat montażu. Jaki twoim zdaniem, jaki jest ten montaż? Zważając na to, że wtedy miałem jakieś 7 lat i to było 4 lata temu.
Ty tak wyglądałeś, jak miałeś 7 lat.
No nie, mówię, że to było 4 lata temu. To był taki bejcik.
Czekaj, to miałeś... A to miałeś ile? 14. Ja jestem prawie w takim wieku, jakim ty byłeś i w sumie <laughs> zmontowałabym to 1000 razy gorzej.
Minecraft. <laughs> To jest Minecraft. I teraz tak, zacznijmy od tego. Powiedz, jaka jest twoja ulubiona gra?
No Minecraft. <laughs>
Minecraft. I właśnie, przewidziałem, że 7 lat temu będę z tobą rozmawiał prawie codziennie i nagrałem to z dedykacją dla ciebie. Uwaga.
Bójcie się na kolejny odcinek z Minecrafta!
I to jest wszystko.
Nie no, jest cudowny i w ogóle teraz na jakiej minie to zatrzymałeś, to już w ogóle.
Ja wybierałem sobie na początek konkretne filmy, bo większość po prostu naprawdę nie byłem w stanie sam ich obejrzeć, a to dopiero pokazać komuś, nie? Ale teraz dajmy, że wybierzesz sobie jeden filmik, który powiedzmy sama chciałabyś obejrzeć.
Moje pompki! Robię pompki, ale
Nie, no nie, no nie.
Witajcie, z tej strony Matmich, a dzisiaj zagram sobie we Flappy Birda.
Co?
To słuchajcie, za każdą śmierć, tutaj będzie gdzieś taki licznik i za każdą śmierć na koniec filmu, żeby mi było trudniej, będę robił jedną pompkę. Tak, więc zaczynamy. Ja generalnie, wiecie co, może nie,
Ograłeś w to kiedyś?
No jasne.
na początku nie będę mówił.
No ja byłem w to mistrzem.
Okej, teraz powiem. <laughs> Więc już jedną śmierć.
To widziałaś.
Generalnie.
Więc tak, generalnie mój rekord na telefonie to jest 270, ale na komputerze nigdy 10 nie dobiłem.
A i czekaj, to od razu muszę przerwać, że nie miałem takiego rekordu.
Lagować. 3 śmierci? Nie wiem.
No i to jest na przykład moment, że
Tutaj będzie tak jak mówiłem gdzieś licznik, który będzie
Wyborny.
gdyby mi tak teraz nie szło, no to ja bym na pewno ani albo tego nie wstawił, albo po prostu wyciął to.
podał prawidłową liczbę. No dobra. 3 pompki to jeszcze nie jest.
Dobra, to nie jest ciekawe. Jesteś może ciekawa <laughs> moich pompek.
Pompek. Ale maluch!
No. Ogólnie jak ktoś by teraz chciał się przyczepić w komentarzu, że te pompki są jakąś złą techniką i tak dalej, ja chciałem się nabawić kontuzji w barkach i ja wiem, co robiłem, tak?
O mój Boże!
No. Co?
No, to jest coś z Filipem.
Może włączymy pierwszy odcinek z Nesterem.
Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Mateo. Dzisiaj jesteśmy 1 versus 1 w CS-ie, waszym ukochanym z Nesterem.
Siemano, witam wszystkich.
Dokładnie. U niego też jest na kanale filmik, albo będzie na kanale filmik ze mną, także zapraszam do Nestera.
Tak, będzie na pewno.
Gramy sobie mapkę 1 versus 1, uproszczoną.
W ogóle czekaj, muszę przerwać, bo zobacz, jaki miałem mikrofon.
Chodziłam jeszcze do kościoła, to fajne takie właśnie kościoły.
No właśnie, ja jestem ministrantem, wiesz, dla księdza spadła kartka, ja mówię, dobra, biorę mikrofon.
Ale ty widzisz, jak Nester siedzi taki...
Znaczy, nie wiem, on nagrywał wtedy GoPro, a GoPro ma, widzisz, tutaj jest szafka krzywa.
Przez to, że zniekształca.
No, ale on taki zgarbiony jest.
Ja też jestem zgarbiony, to jest typowa oznaka, no, graczy.
No śmiesznie.
A, ogólnie to ja jestem słaby w CS-a i jak już Mateusz mówił, to na moim kanale jest 1 versus 1, ale na AWP, więc możecie sobie też zerknąć.
Ja też. Tak.
I Mateo, mogę wyznaczyć tu piękny próg łapek, bo ja bardzo lubię wyznaczać.
Tak, możecie. Oczywiście. Dawaj, walnij.
Dobra, widziałem, że pod odcinkiem z
Tak.
O, jak ja tu gram lepiej niż teraz.
Alankiem miałeś chyba 2000 łapek, a z Jedi ile miałeś? 2 i chyba 2,5, nie wiem, coś takiego.
Bardziej teraz zaczynają się rozkminy Nestera.
Tak, tylko że to były
On zawsze
Ale no
Minecraft i Q&A, pod
lubi tak
dobra,
czasem
cyferkami się pobawić.
dobra, czyli tak,
będzie więcej.
I patrz teraz.
żeby był kolejny odcinek, uwaga, jesteście gotowi na tą liczbę?
Ojejku.
Ja nie dam wam takiego wysokiego progu, ale dobijcie 2222 łapki w górę.
Wow.
No
I będzie
Ładnie.
dobra.
kolejny.
Kurde, no myślę, że nie trzeba tego oceniać, ale szczerze to fajnie jest coś takiego wspomnieć, bo zobacz, bo to jest odcinek w sumie sprzed 4 lat, a ja z Nesterem dalej mam kontakt. Powiem wam jeszcze tylko tyle, że Kamila bardzo się podobno stresowała przed nagrywkami. Ja mówię, nie no spokojnie, to nie jest live, tutaj można wszystko wyciąć, ale ja się tak stresowałem. W końcu zobaczcie, jakie filmy my oglądamy.
<laughs>
Napiszcie w komentarzu, jeśli macie taką możliwość, czy chcielibyście kolejne jakieś odcinki, na przykład, nie wiem, jakiś Q&A albo makijaż.
Już.
Dobra, nieważne. Także widzimy się już niedługo, bo jutro. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa.